Katie i Valerie mieszkały razem jako para przez wiele lat i w końcu zdecydowały się, aby wziąć ślub. Valerie poszła do urzędu miasta po wymagający dokument, ale gdzieś w duszy czuła, że robi źle. Obydwie jakiś czas wcześniej zaczęły studia biblijne i zbliżać się do Boga. Valerie zaczęła się modlić i powiedziała: Boże, jeśli Ty tego nie chcesz dla nas, to daj mi jakiś wyraźny znak. W czasie, kiedy urzędniczka drukowała dokument, nagle zasyczała, bo kartka tego dokumentu nadcięła jej palec i poleciała z niego krew. Powiedziała do Valerie: trzydzieści lat tu pracuję, ale nigdy nic podobnego mnie nie spotkało. Wychodząc z urzędu i schodząc po schodach, Valerie zobaczyła nagle skrzydło i część głowy nieżywego gołębia. Powiedziała wtedy do Boga: dobrze, przyjmuję to jako znak, ale ja nie mogę powiedzieć o tym Katie. Ty jej o tym powiedz. A w tym czasie Katie zaczęła mieć wątpliwości co do zawarcia przez nie małżeństwa. I miała sen. Widziała, jak cztery pary przystępowały do ślubu i wokół nich była radość. Ale kiedy przyszła kolej na nie, wokół Katie i Valerie był tylko smutek i do ślubu nie doszło. Katie powiedziała: dobrze, jeśli nie chcesz, żebyśmy wzięły ślub, to powiedz o tym Valerie, bo ja nie powiem jej o tym. W końcu usiadły razem i po opowiedzeniu sobie, co się wydarzyło, obydwie zrozumiały, że wolą Boga dla nich jest żyć w czystości i zostać oblubienicami Chrystusa. Po wyznaniu głośno swoich grzechów, Valerie otrzymała łaskę chrztu w Duchu Świętym. Zobaczyła wtedy, jak każdy grzech był gwoździem, który przybijał Jezusa do krzyża przez te wszystkie lata, szczególnie grzechy nieczystości. Jak ukrzyżowanie Jezusa stało się ofiarą, która ją z tej niewoli grzechu uwolniła. Dziś obydwie panie żyją jako siostry w Chrystusie. Bóg dał nam nowe życie, powiedziały. Po okazaniu skruchy zrozumiałyśmy, że nie można mieć Bożego błogosławieństwa, żyjąc wbrew woli Boga i Jego przykazań.